Znasz to uczucie, kiedy chcesz coś zmienić w swoim życiu, ale cały czas wracasz do tych samych błędów? Masz wrażenie, że utknąłeś w miejscu, a twoje cele ciągle wydają się nieosiągalne? Może problem nie tkwi w tobie, tylko w toksycznych nawykach, które codziennie podkopują twoją motywację, pewność siebie i sukces. Dobra wiadomość? Możesz się ich pozbyć, ale najpierw musisz je rozpoznać. Dziś pokażę ci 5 toksycznych nawyków, które rujnują twoje życie i co zrobić, żeby się ich raz na zawsze pozbyć. Numer 4 to coś, co większość ludzi robi codziennie i nawet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo niszczy ich psychikę. Zostań ze mną do końca, bo jeśli chcesz naprawdę zmienić swoje życie, musisz wiedzieć, jak wyrwać się z tego błędnego koła. Brzmi znajomo? Zacznę jutro, od poniedziałku, od nowego miesiąca. Ile razy oszukałeś siebie w ten sposób? Odkładanie działania to największy zabójca twoich marzeń. Twój mózg myśli, że oszczędza energię, ale w rzeczywistości buduje w tobie stres i poczucie winy. Jak to naprawić? Zastosuj regułę 5 sekund. Jeśli masz coś zrobić, odlicz 5, 4, 3, 2, 1 i zacznij działać. Twój mózg nie zdąży wymyślić wymówki. Zacznij od mikrokroków. Jeśli coś wydaje ci się za trudne, rozbij to na najmniejszy możliwy krok i zacznij od niego. Sprawdzasz social media i widzisz, jak inni osiągają sukcesy, podróżują, wyglądają idealnie. A ty? Masz wrażenie, że jesteś w tyle. Prawda jest inna. Widzisz tylko wycinek ich życia, ten najbardziej dopracowany, wyretuszowany i wyselekcjonowany. Porównywanie się odbiera ci pewność siebie, a w skrajnych przypadkach prowadzi do depresji. Jak to naprawić? Zamiast porównywać się do innych, porównuj się do siebie sprzed miesiąca, roku. Czy zrobiłeś postęp? Jeśli tak, jesteś na dobrej drodze. Ogranicz social media. Zrób sobie detoks. Wycisz konta, które sprawiają, że czujesz się gorzej. Czy mówisz do siebie rzeczy, których nigdy nie powiedziałbyś swojemu przyjacielowi?
Jestem beznadziejny. Nigdy mi się nie uda. Nie nadaję się do tego. Stop. Twój mózg słucha każdego słowa, które do niego mówisz i zaczyna w nie wierzyć. Jak to naprawić? Zmień sposób, w jaki do siebie mówisz. Zamiast nie dam rady, to będzie wyzwanie, ale dam z siebie wszystko. Traktuj siebie jak najlepszego przyjaciela. Zamiast się krytykować, wspieraj się. Bądź dla siebie wyrozumiały. Czy masz jasny cel w życiu? Jeśli nie, prawdopodobnie dryfujesz od jednego dnia do drugiego, czując się coraz bardziej wypalony i zagubiony. Jak to naprawić? Zadaj sobie pytanie, czego naprawdę chcę? Co sprawia, że czujesz się spełniony? Zacznij od małych kroków. Nawet 10 minut dziennie poświęcone na realizację marzeń to już progres. Teraz już wiesz, jakie toksyczne nawyki trzymają cię w miejscu. Ale wiedza to dopiero pierwszy krok. Kluczowe jest działanie. Który z tych nawyków najbardziej dotyczy ciebie? Napisz w komentarzu. Jeśli chcesz więcej filmów o psychologii i rozwoju osobistym, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Udostępnij ten film komuś, kto powinien go zobaczyć.